Hej, nazywam się Marsel Lewoczko. Tak, dobrze usłyszałeś, Marcel przez S. Na co dzień studiuję na 5. roku na AGH i rozwijam w sobie cechy zwycięzcy. A informację, jak do tego dochodzę, przekazuję właśnie na tym kanale. Dlatego zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco, a także pomóc mi dostać się do jak największej liczby osób. Miłego odcinka. 30-dniowy udoskonalacz. Metoda, którą poznałem studiując tę książkę. Magia myślenia na wielką skalę Dawida Schwartza. Swoją drogą też jest całkiem ciekawa historia, jak natrafiłem na tę książkę. Ponieważ oglądałem odcinek amerykańskiej Familiady, którą prowadzi Steve Harvey. Nie ten Steve Harvey. O, ten. Ten Steve Harvey. I w pewnym odcinku powiedział, że do sukcesu, do osiągnięcia sukcesu potrzebna jest wiedza z dwóch książek. Z książki Moc pozytywnego myślenia, a także właśnie Magia myślenia na wielką skalę. Wracając do metody. Przejdziemy przez wszystkie kroki, które autor proponuje. Oczywiście dodam swój komentarz, powiem, czemu ja wpisałem to, a nie co innego, no bo wykonam to razem z Tobą, tak jak zawsze. Dodatkowo, na sam koniec mam takie szczególne rozwinięcie tego, które ostatnio wykorzystałem na szkoleniu, które przeprowadziłem i myślę, że będzie miało ciekawy wpływ na Twoje rozmyślania. Będziemy potrzebować tylko długopisu i kartki. No i oczywiście swoich chęci. Skoro ma być to 30-dniowy udoskonalacz, to na samej górze napiszmy od teraz do, no ta data za 30 dni, czyli u mnie to będzie 20 marca, postanawiam. Czyli od teraz do 20 marca postanawiam. Gratulacje, pierwszy krok za nami. Też zapisałem swoje. A tutaj wszystko będzie tak proste. Także rozpoczynamy. Pierwszym naszym zadaniem jest napisanie nawyków, z którymi chcemy zerwać naszą relację. No, czyli tych negatywnych. Może być to zaprzestanie palenia, zaprzestanie gier na komputerze, albo cokolwiek, co sprawia, że śpisz po 4-5 godzin. U mnie kiedyś by to było zaprzestanie jedzenia chipsów po treningu, bo miałem mentalność, że chcę nabić kalorie. No, więc było to dla mnie proste 600-700 kalorii. Nie przemyślałem tego, że przez szybkie nagromadzenie tłuszczu do dzisiaj właściwie będę mieć rozstępy. Innym razem było to chodzenie na imprezy i odstawienie nauki na dzień przed egzaminem. No, co oczywiście skutkowało tym, że go nie zdałem. Generalnie nawyki są różne. Pomyśl, jakie mają negatywne konsekwencje dla Ciebie. I je tutaj zapisz. Ale tak wiesz, z 2, 3, 4 to jest 30 dni, a nie, nie wiem, rok czy dwa. Więc nie zapisuj od razu 30. Powoli do przodu pójdziemy. Okej? Ja już mam. Ty na pewno swoje też masz. Więc po kolei. Poranne leżenie w łóżku. Ostatnio zauważyłem, że budzę się i właściwie mam takie jakby niby drzemki, niby coś tam, nie wiem, mam przemyślenia, ale nie robię nic szczególnego. I to zajmuje mi kilkadziesiąt minut z samego rana. Więc czemu po prostu by nie wstać? Kolejne, przeklinanie. Już nad tym trochę pracuję i sądzę, że jestem na jakby dobrej drodze do wyeliminowania przekleństw z mojego słownika. Robię to dlatego, że chcę wyglądać bardziej profesjonalnie, a także się wysławiać bardziej profesjonalnie. Sądzę, że po prostu to mi w tym pomoże. Kolejne, oglądanie niepotrzebnych filmów na YouTube.
Do kawy, do kolacji, może do treningu. Włączam filmy, które w sumie za dużo w moje życie nie wnoszą, a nawet niektóre po chwili zapominam, że w ogóle je oglądałem. Więc po co marnować na nie czas? Czytanie książek. <laughs> Oczywiście wiedza z książek jest niesamowicie ważna. Chodzi mi o to, że dla mnie już jest normą, że biorę książkę i poświęcam z nią sporo czasu. Ale jest zasadnicza różnica pomiędzy czytaniem książki a studiowaniem książki. Ja chcę przejść na kolejny poziom, czyli wziąć książkę, czytać, wysnuwać wnioski, zapisywać notatki, po prostu wziąć dla siebie jak najwięcej informacji z niej, żeby znać ją, na wylot. Dlatego podkreślam jeszcze raz, że jest zasadnicza różnica pomiędzy czytaniem książek a studiowaniem książek i ja, mam nadzieję, że Ty też, chcemy je studiować. Następny punkt naszego 30-dniowego udoskonalacza to nabrać zwyczaju. No, czegokolwiek chciałbyś się nauczyć, cokolwiek chciałbyś robić całkiem systematycznie. Wstawać rano, nie wiem, codziennie się uczyć czegoś, może jakiegoś nowego języka, codziennie trenować, cokolwiek by to było, zapisz to po prostu. I też 2, 3, 4. No bo wiesz, to na spokojnie z tym idziemy, mamy 30 dni, lepiej czegoś się nauczyć poprawnie, mieć to już w zwyczaju po tych 30 dniach, niż tego wszystkiego po trochu spróbować i w sumie nic na koniec nie mieć z tego. Okej, nabrać zwyczaju. Ja już swoje mam. Po kolei. Jedzenie o stałych porach. Aktualnie mam dietę rozplanowaną na 4 posiłki. No, konkretnie mam rozplanowane kalorie na 4 posiłki. Ale z racji mojego postanowienia, że nie będę jeść tak długo, aż wstawię filmik na YouTube, no to czasami jem śniadanie po 17. I zostaje mi mało godzin na zjedzenie tych wszystkich posiłków. Więc albo na przykład łączę 2 posiłki w jeden, albo jem co pół godziny. No, co nie jest najlepsze. Dlatego na potrzeby mojej diety, a także efektywnego wrzucania filmów na YouTube, chcę jeść o konkretnych godzinach. Następne. Chodzenie spać o 23:30. Ostatnio znajomy przypomniał mi, że podstawą wczesnego wstawania jest chodzenie spać o ustalonej godzinie. Więc chodząc o tej godzinie spać, będę w stanie wstawać o 6:30 i być wyspanym, bo będę mieć dogodną ilość snu. Teraz mam ferie, więc chodzę spać codziennie o tej godzinie, o której skończę wszystkie moje zadania. Ale już niedługo semestr, także poranne zajęcia, na które wypadałoby pójść i lepiej już się wcześniej przygotowywać. Oczywiście będą takie noce, których nie prześpię przez moje zobowiązania, ale chciałbym po prostu je zminimalizować. Planowanie następnego dnia przed pójściem spać. No to ma mnie zdyscyplinować albo chociaż zmotywować do wczesnego wstawania. Będę wiedzieć, co czeka mnie tego dnia, więc nie będę chciał nic ominąć i działać już od razu. Trzecim punktem jest zwiększyć moją wartość dla mojego pracodawcy. Dzięki. No a można pomyśleć, ale co jak nie pracuję? To twoim tym pracodawcą będzie nauczyciel z ważnego dla ciebie przedmiotu albo profesor, który będzie prowadził ci egzamin. Po prostu pomyśl, jak możesz być lepszy z danego przedmiotu, czego warto się jeszcze nauczyć. Może masz jakieś braki, albo wiesz, że już niedługo będzie ciężki egzamin i warto się na niego już zacząć uczyć.
Kolejne kroki to i kolejne zapisane przeze mnie działania. Pierwsze. Zwiększyć swoją wartość dla mojego pracodawcy dzięki systematycznemu pisaniu pracy magisterskiej. Zbliża się kolejny semestr, konkretnie mój ostatni, więc i będę dążyć do obrony mojej pracy magisterskiej. Dlatego konkretne kroki, które mnie do tego zbliżą, pomogą mi w pracy, jak i mojemu promotorowi. Drugie i przy okazji trzecie, trzymanie się długoterminowej i krótkoterminowej strategii. YouTube, blog, Instagram, społeczność. To wszystko, co chcę stworzyć, musi dążyć do jednego kierunku. A dążenie do osiągnięcia celi ze strategii długoterminowej o to zadba. A wykonywanie zadań ze strategii krótkoterminowej pomoże mi w dążeniu do tego jak najszybciej. Obie strategie zostaną stworzone już niedługo. Co za tym idzie, wystarczy ich trzymać. Przedostatni punkt, czyli zwiększyć moją wartość dla domu dzięki. Można pomyśleć, że zależy gdzie mieszkasz. No, czy mieszkasz z rodzicami, czy mieszkasz na własnym mieszkaniu, czy jak ja w akademiku. Ale akurat w tym punkcie, tak ogólnie, chodzi o to, jak możesz zadbać o swoją rodzinę. Czy może powinieneś wziąć telefon i zadzwonić do babci w końcu, albo jesteś proszony o posprzątanie podłogi, a i tak tego nie robisz. Chodzi o twój wkład w twoją rodzinę, w twoich najbliższych. No bo czy ich lubisz, czy nie, to i tak będziesz z nimi żyć tak długo, aż będą na tym świecie. Więc warto czasem o nich zadbać. Pomyśl o tym i zapisz, jak możesz to zrobić. Następne. Zwiększyć moją wartość dla domu dzięki cotygodniowemu seansowi z dziewczyną. Ostatnio Ada, jak się dowiedziała, że nie obejrzałem takich filmów jak Pianista czy Milczenie owiec i kilku innych klasyków, była delikatnie mówiąc dość zszokowana. Dlatego wydaje mi się, że jest to idealny moment na nadrobienie ich. Większemu zainteresowaniu progresem brata. Jak wracam do domu, to spędzam z nim całkiem sporo czasu. Ale z racji, że ten dom jest w Szczecinie, a ja studiuję w Krakowie, to nie jeżdżę do niego za często. Dlatego po prostu chcę zdalnie częściej do niego pisać, jak tam u niego. Cotygodniowemu zadzwonieniu do obu babci. Wcześniej nie miałem tego w zwyczaju, żeby do nich dzwonić, ale ostatnio jak zadzwoniłem, to wydawało się z tego bardzo szczęśliwe. Więc chcę robić to częściej. Ostatni już punkt. Wyostrzyć swój umysł w następujący sposób. Czyli w jaki sposób ty chcesz stać się lepszą wersją siebie. Czy może chcesz przestudiować jakąś konkretną książkę? Albo trenujesz raz na 2 tygodnie, a pomimo tego, że wiesz, że trening siłowy dobrze wpływa na myślenie. Cokolwiek pomoże ci w staniu się lepszym, zapisz to właśnie pod tym punktem. I ostatnie działania też już są zapisane. Wyostrzyć swój umysł w następujący sposób. Studiując książkę Nawyki warte miliony, jak nauczyć się zachowań przynoszących bogactwo, Brian Tracy, czyli tą książkę.
Wiem, że Brian Tracy posiada sporo wiedzy, którą sam chciałbym posiąść. Dlatego będę zgłębiać jego książki tak długo, aż zaczerpnę dla siebie jak najwięcej. Medytując. Miałem już kilka okazji do tego, żeby zacząć medytować i wydaje mi się, że brakowało mi systematyczności. Dlatego teraz przez 30 dni będę medytować i zobaczę, jakie są efekty. Pisząc w dzienniku. Gdy widzę ludzi, którzy według mnie odnieśli sukces, zastanawiam się, jak oni pamiętają, co robili 30 lat temu. No i właśnie nie chcę zapomnieć swoich przygód, dlatego zapisując je w dzienniku, z pewnością będę mieć je na widoku. Ucząc się efektywnie mówić. Trening artykulacji, trening retoryki lub innych aspektów efektywnego mówienia pomoże mi w codziennym życiu, a także w nagrywaniu, żeby przekazać jak najlepiej wiedzę, którą chcę, żebyś posiadł. I już! 30-dniowy udoskonalacz zakończony. Teraz tylko powieś go w jakimś miejscu, może być to na ścianie, na biurku, po prostu w jakimś widocznym miejscu, abyś często na niego zerkał i pamiętał, co powinieneś robić. Okej, bo już wisi na ścianie. I tak jak obiecałem na początku filmu, jest pewne rozwinięcie, które chcę Ci zaproponować. Brzmi ono tak. Zastanów się, jaką osobą chcesz być za 3 miesiące, za ćwierć roku. Jakie cechy chcesz mieć, może nie wiem, ile pompek jesteś w stanie zrobić. Po prostu jaką osobą chcesz być. Możesz to wypunktować, napisać w zdaniach, jak chcesz, twoja wola. Po prostu teraz zrób. Okej, zakładam, że już. To jestem ja za 3 miesiące. Proces tworzenia tej kartki znajdziesz w filmie Jak zaplanować zwycięstwo. Teraz porównaj oby udoskonalacz i twoje ja za 3 miesiące, czy aby na pewno są ze sobą spójne. No bo musisz zobaczyć, czy na pewno te działania zbliżą cię do osiągnięcia idealnego ja. Jeśli tak, wyśmienicie. Jeśli nie, po prostu skreśl tę pozycję z kartki i nie masz sensu zawracać sobie nimi głowy. Chyba że jednak stwierdzisz, że nie chcesz być złym wnuczkiem i częściej zadzwonić do babci niż raz na rok. Wtedy musisz rozszerzyć swoją wersję za 3 miesiące. W którąkolwiek stronę nie pójdziesz, musisz mieć na uwadze, że nie warto wykonywać działań, które nie zbliżają cię do osiągnięcia twoich celi. A tą kartkę przyklejoną polecam zostawić w formie, jaka jest. W sensie, jeśli skreślisz coś na niej, zostaw ją taka, jak jest, ponieważ przy okazji będziesz widział i mieć ciągle przypominane, czego nie powinieneś robić, pomimo że możesz mieć na to chęć. Podsumowując dzisiejszy odcinek, zapisaliśmy działania, które będziemy wykonywać przez następne 30 dni. Ja jestem odpowiedzialny za ich wykonywanie, no i oczywiście Ty również, bo tak postanowiłeś i wiesz, że są dla Ciebie wartościowe. A określenie idealnej wersji Ciebie za 3 miesiące pomogło Ci sprawić, że na pewno wiesz, czego chcesz, a dodatkowo, które rzeczy są naprawdę ważne i naprawdę powinieneś zwrócić na nie uwagę. Teraz pozostało nam tylko działać. Powodzenia i do zobaczenia.